Cześć, Piotrek Sikora z kanału Pio-Med Fizjoterapia. W dniu dzisiejszym chciałbym pokazać Wam proste ćwiczenia izometryczne dla kręgosłupa szyjnego, ponieważ wiele osób uważa, że jeżeli mięśnie są bardzo mocno napięte w obrębie kręgosłupa szyjnego, to one są bardzo silne. To nie jest prawda, ponieważ czym bardziej spięty mięsień, tym on jest słabszy. A druga sprawa jest taka, że ćwiczenia izometryczne pobudzają bardzo silnie pracę mięśni głębokich, które będą stabilizować pracę kręgosłupa szyjnego. Czołówka i zaczynamy. Będziemy wykonywać cztery kierunki ruchu, czyli dwa boczne, jeden do przodu, drugi do tyłu. Zaczynamy od retrakcji kręgosłupa szyjnego, po czym prawą rękę przykładamy do prawej skroni. Następnie bardzo delikatnym ruchem napieramy ręką na kręgosłup, a dokładniej na głowę. A utrzymujemy napięcie w okolicach pięciu sekund, odpuszczamy i robimy drugą stronę. Znowu napieramy napięcie, liczymy do pięciu, odpuszczamy. Bardzo ważne jest, aby głowa cały czas znajdowała się po środku, czyli nie idziemy w kierunku ruchu, tylko do retrakcja, dostawiając rękę, głowa znajduje się cały czas w tej samej pozycji. Naszym trzecim, jakby nie patrząc, będzie ruch do tyłu. Splatamy ręce, kładziemy na potylicy, retrakcja, delikatnie napieramy rękoma na potylicę, utrzymujemy pięć sekund, rozluźniamy. Ponownie retrakcja, napieramy, utrzymujemy w okolicach pięciu sekund. Zostawiając ręce splecione, kładziemy na czoło, retrakcja, napieramy na czoło, pięć sekund, odpuszczamy. Retrakcja, kładziemy dłonie, naciskamy.
Mija pięć sekund. Odpuszczamy. Jeżeli chodzi o izometrię, najważniejsze jest powtarzal-, najważniejsza jest powtarzalność, ponieważ nie wyćwiczymy żadnego mięśnia, ani nie pobudzimy go do pracy, wykonując na przykład raz dziennie to ćwiczenie, tylko powtarzając je kilkukrotnie w trakcie dnia. Jeżeli chodzi o ilość, w tym wypadku na samym początku, jeżeli zaczynasz odczuwać a, zmęczenie w obrębie kręgosłupa szyjnego, jest to wystarczająca ilość. No i w pewnym momencie będziesz zwiększać sobie coraz, będziesz zwiększać ilość a, powtarzanych a, ruchów. I tak, mam nadzieję, do zmniejszenia dolegliwości bólowych. Dziękuję, że jesteś ze mną. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!